Podczas swojej transmisji na żywo na tę streamerkę napadł mężczyzna i zrobił z nią to, za co mężczyzn zwykle wsadza się do więzienia na bardzo długi czas. Myślę, że wszyscy rozumieją, o co chodzi. A dziewczyna późnym wieczorem wracała sama ulicą do domu i w tym momencie prowadziła transmisję na żywo dla swoich obserwatorów. Oglądało ją wtedy około 500 widzów. Dziewczyna wracała do domu tak późno, że na ulicy nie było już ani jednej osoby, ale w pewnym momencie znikąd pojawił się mężczyzna, który zaczął pojawiać się w jej kadrze i próbował się z nią zapoznać. Ona kilka razy mu odmówiła, po czym on zaczął podejmować próby agresywnego nawiązania znajomości. Jeśli wiecie, o co chodzi, łapał ją za ręce, za ramiona i tak dalej. Dziewczyna, próbując przed nim uciec, wbiegła do przejścia podziemnego, mając nadzieję, że chociaż tam będzie jakiś człowiek. Ale to był jej największy błąd. Ten mężczyzna wbiegł do przejścia podziemnego tuż za nią. Kiedy zorientował się, że w przejściu nie ma nikogo, przycisnął ją do ściany i zaczął robić rzeczy, których tutaj nie mogę opisać słowami. Myślę, że sami rozumiecie, o co chodzi. Dziewczyna oczywiście krzyczała, błagała, żeby ją puścił. I co najstraszniejsze, wszystko to działo się na żywo, a wszyscy jej obserwatorzy to widzieli. To wszystko trwało do momentu, gdy do przejścia podziemnego wszedł inny mężczyzna, którego zauważył napastnik i uciekł. Policja szybko znalazła napastnika, ponieważ jego twarz była dobrze widoczna na nagraniu z tego streama. Jeśli chcecie obejrzeć pełne nagranie tej transmisji na żywo, możecie je znaleźć pod linkiem w profilu. Tam już zostało ono dodane, a tutaj po prostu nie mogę czegoś takiego pokazać.